Halo, dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o najlepszym miejscu na bazę w Hamlet, czyli o terenach koło jeziora. Zapraszam. Największą zaletą tego miejsca jest farma pokrzyw. Tylko obok wody możemy postawić zraszacz, który pozwoli wam na zbieranie pokrzyw, które są niezbędne do przetrwania trzeciej pory roku. Wormwood jest oczywiście odporny na chorobę. Możecie również zbierać lotos rosnący na jeziorze. Za jeden zjedzony kwiat po przepieczeniu dostaniecie aż piętnaście sanity. Oznacza to, że zbierając kilka kwiatów możecie z łatwością odnowić całą poczytalność. Warto zainwestować również w dobrą łódkę z żaglem. Jeśli będziecie odpowiednio szybcy, z łatwością upolujecie platapajna. Respi się on, jeżeli będziecie zbierać kwiaty lotosu. Możecie z niego otrzymać duże mięso, które z pewnością się przyda, oraz jego kolce, o których jeszcze dzisiaj powiem. Dookoła jeziorka zawsze występują grupy hipopotamłosiów, które są niesamowicie użyteczne. Z każdego jednego osobnika po zabiciu otrzymacie aż cztery sztuki dużego mięsa, które warto przeznaczyć albo na susz, albo na mięsną pałkę, albo do gotowania, oraz jego róg, który wraz z czterema kolcami platapajna pozwoli wam wytworzyć gwizdek przywołujący roka. Jak go możecie fajnie wykorzystać, link macie w opisie. Nie martwcie się, jeżeli zabijecie wszystkie, odnawiają się one bez żadnych limitów. Możecie je również wykorzystać do farmienia drzew, ich skok niszczy struktury w całkiem sporym obszarze, więc sadzicie dużo drzew przy spawnie hipopotamu łosiów, następnie prowokujecie jednego do skoku, ustawiając się pomiędzy drzewami. Jest to jeden z najlepszych sposobów na drewno w Hamlet. Oprócz tego dochodzą takie drobne profity jak sadzonki trzciny oraz możliwość wyłowienia kilku artefaktów z jeziora. Według mnie więc jest to najlepsze miejsce na bazę. Większość ludzi preferuje mieszkanie w wiosce, ale przypominam, że z kluczem do miasta możecie spokojnie zbudować obok siebie dowolny sklep, strażników, a nawet nieograniczoną ilość domków. Osobiście preferuję używanie tych pomieszczeń jako magazynków, ale co kto lubi. Oczywiście nie narzucam nikomu swojego stylu gry, jeżeli ktoś lubi, niech mieszka w wiosce świń, w końcu ma ona swój niepowtarzalny klimat. Więc to tyle, dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!